Wiewióreczka. Tutaj pukam orzechami. Myślałam, że się skusi, ale to nie są takie wiewiórki, takie jak no, gdzieś tam jak chodzę na cmentarz, to są takie więcej oswojone, że one wiedzą, że im się da orzecha. Ona tam coś sobie zajada. Zaraz tu ją podejrzymy. Już rzuciłam tutaj z 5 orzechów, ale ona ma tam jakieś inne jedzonko. Sobie coś znalazła. Coś tam chrupie. O, jak wypluwa. Pobiera coś. Wiewióreczka leśna. Ha. No i taki fragmencik z nad jeziora. No bo dzisiaj oczywiście woda, śmigus dyngus. Woda, taki symbol oczyszczenia. No i fajnie w naturze pływa sobie łyska. Tutaj druga. Nie wiem, czy nie szukają może jakiegoś miejsca na jajeczka. Nie znam też tak dokładnie ich zwyczajów. No fajnie, że na jeziorze cokolwiek spotkałam. Jest też para, ale one tam siedzą w krzakach. Nie mogę ich tak po prostu wyostrzyć aparatu. Jest też para krzyżówek, kaczuszek.
Tutaj jest dzięcioł czarny. Może go trochę widać. No, tak ciężko zrobić zbliżenie. Pan przechodził, tak, potwierdził. No. Och, to trzeba by mieć dobry sprzęt, żeby takie łapać takie perełki. <laughs>